Krzysztof Bosak nie ma wątpliwości. Jeśli uśmiechnięci zaczną wdrażać w Polsce unijne szaleństwa, to będziemy długo tego żałować. Posłuchajcie.
Rząd twierdzi, że nie będzie drożej. Premier Donald Tusk wczoraj chwalił się, że benzyna jest po pięć dziewiętnaście.
Kłamią, kłamią.
Nie wiem, widział pan na stacji, na stacji taką cenę za benzynę? Sławomir Mentzen mówi, że to nie jest pięć dziewiętnaście, tylko pięć dziewięćdziesiąt jeden. To jest fake rządowy, pana zdaniem?
Panie redaktorze, ceny benzyny to każdy może sprawdzić przy tankowaniu, natomiast generalnie rządzący po prostu kłamią, kłamią regularnie. Najgorsze jest, panie redaktorze, to, że oni nie tylko kłamią w wyniku taktyki. Ja z nimi wielokrotnie prywatnie też, czy nieoficjalnie rozmawiam i część z nich to są szczególnie ludzie odpowiadający niestety za decyzje w sprawach gospodarczych, energetycznych, to są ludzie zindoktrynowani, którzy wierzą w swoje kłamstwa. Oni są jak młodzi komuniści w okresie stalinowskim. Oni na przykład wierzą, że jak do polskiego systemu elektroenergetycznego przyłączą więcej odnawialnych źródeł energii, to cena energii spadnie.
A kto, kto w to wierzy? Może pan powiedzieć dokładnie kto?
No, moim zdaniem pani minister Pełczyńska, moim zdaniem y, obawiam się, że pan minister Motyka, y, nie, na pewno pani minister Hennig-Kloska, y, no, no zdecydowanie zbyt wielu. Obawiam się, że minister Domański może w to wierzyć. W każdym razie nikt w rządzie otwarcie temu bełkotowi się nie sprzeciwia y, i brniemy w stronę jakiegoś takiego pełzającego blackoutu.
Zgadzasz się z Bosakiem? Napisz koniecznie tak lub nie w komentarzu.